W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku pewien odważny polski żołnierz podjął się niesamowicie niebezpiecznej misji. Dobrowolnie wszedł do jednego z najbardziej przerażających miejsc na ziemi, obozu koncentracyjnego Auschwitz. Ten bohater miał jeden cel: zebrać informacje o przerażających zbrodniach i zorganizować ruch oporu wewnątrz obozu. Po ponad dwóch latach, w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, dokonał brawurowej ucieczki, kontynuując walkę w podziemiu, nie zatrzymując się ani na chwilę w swojej misji walki o prawdę i wolność. Po wojnie ten nieustraszony człowiek został aresztowany przez komunistyczne władze, fałszywie oskarżony o szpiegostwo i skazany na śmierć. Jego poświęcenie jednak nie poszło na marne. Dopiero po upadku komunizmu jego niesamowite czyny zostały w pełni docenione, a on sam pośmiertnie odznaczony najwyższymi wojskowymi odznaczeniami. To historia Witolda Pileckiego, człowieka, który dobrowolnie wszedł do piekła, aby walczyć o prawdę.